Siemano, siemano, polskie chłopy się witają, witam serdecznie z tej strony Orion, Kapiszon ze mną jest.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, witamy w kolejnym odcineczku z Polskich Chłopów. Przewinęliśmy sobie na marzec, 100 tysięcy na koncie. Skąd to się w ogóle wzięło? Ja tu wbiłem na serwer, było albo 27, albo 29. Zaraz będziemy o tym opowiadać, ale skoro tyle pieniędzy na koncie jest, to wiąże się to z zakupem nowych pól. Ja tutaj jestem już przygotowany, można powiedzieć, z pługiem, standardowe powiększanie tych pól, bo oczywiście zaorania one raczej nie wymagają. Dobra, i tak, wyjdźmy sobie przed drogę. Pierwsze pole, które zakupimy, będzie to oto pole, które zakupimy wraz z drugim polem, czyli z polem numer tutaj 80, tutaj 80 i 82. I po dłuższej dyskusji jednak będziemy łączyć to pole z tym polem. W związku z tym, że tak wynikło, że na całości jednak będzie zasiana, zasiejemy sobie kukurydzę, a na górnych polach, czyli 104 i 34 będzie soja. Miała być początkowo kukurydza na 104, ale doszliśmy do wniosku, że tam była, ja tak sobie pomyślałem, była tam kukurydza na ziarno, także nie. 34 jest nie zgruberowane, tylko stalerzowane, także akurat pod kukurydzę, znaczy pod soję, a tutaj te dwa pola będą w sam raz pod kukurydzę. W związku z tym pierwsze pole, które zakupimy, to będzie ten land, kup, kosztuje on 27 300, dobra. Już jest to zakupione. Kolejne pole, o którym już gadałem jakiś czas, będzie to pole, ten klin koło naszego tutaj stalerzowanego pola, i który również sobie do tego pola trzeba będzie dołączyć, bo tu w ogóle ktoś zwapnował, eleganckie pola kupujemy, bez żadnego gdzieś tam dziadostwa i jest to oto pole. Dobra, no i to pole tutaj też nam się sporo gdzieś tam powiększy, wiadomo, klin trochę roboty będzie schodzić, ale myślę, że pole gdzieś tam będzie dosyć ciekawe do roboty. I ostatnim polem, które sobie zakupimy, to się może bardziej tepnę na gospę, którym tutaj bardziej też z Kapiszona inicjatywy, ale i z mojej, bo gdzieś tutaj od jakiegoś czasu też o tym gadaliśmy. Łe, w ogóle jakieś tu dziwne ślady się zrobiły, nie wiem, kto tu jeździł. I zakupujemy sobie pole za gospą. Tutaj sąsiad taki dojeżdżał z daleka, można powiedzieć, ale już starszy chłop i tu koło nas, można powiedzieć, w naszym sąsiedztwie, bo po jednej stronie i po drugiej nasze pole, tutaj nasza gospodarka i tak zagadaliśmy z chłopem, chłop likwiduje gospodarkę i również to pole zakupujemy. Tutaj rzepak był zasiany, ale chłop jednak będzie gospodarkę likwidował. Elegancko nawieziony rzepak, pole 58 również zakupujemy. Czyli tutaj mamy rzepak, można powiedzieć, i tu, i tu. Dwa sąsiedzkie pola z rzepakiem, wiadomo, te miedze to już będziemy łączyć prawdopodobnie, właściwie na pewno, dopiero po żniwach, no bo nie ma sensu teraz tego rzepaku tutaj, że tak powiem, wjeżdżać w niego. Dobra, ja się, że tak powiem, tepnę do naszego John Deere'a.
I jadę w sumie powiększać tutaj koło nas niedaleko, nie ma gdzie tam się rozpędzać. Dookoła objedziemy sobie, bo to pole w ogóle, które obrabialiśmy, nie było one w ogóle nawet ani powiększane, ani nic od samego początku. Także teraz sobie to wszystko ogarniemy. Dobra, najpierw myślę objechać pole dookoła. W sumie fajnie do drogi nawet możemy zrobić. Dobra. Zezwolimy sobie na tworzenie pól, opuszczamy, cyk, myk, fuf. Dobra, można ruszać, kurde, tutaj są te chwasty zaszycone, które pewnie nie znikną, no właśnie. Ale to spokojnie, nie ma się co tym martwić, one gdzieś tam już po odcinku prawdopodobnie pomaluję sobie to trawą i przejadę pługiem jeszcze raz. Dobra, tutaj w sumie można tak zaokrąglić to, żeby gdzieś tam, mówię, mimo to, że gdzieś tam wpycham się w te, ile tego pola się da zrobić, tak robię. To jednak mimo wszystko staram się rogi pól zaokrąglać. Wiadomo, mógłbym zrobić do kantu, zawsze tego pola byłoby trochę więcej, ale nie ma co. Myślę, że łatwiej, czy to z opryskiwaczem, czy z czymkolwiek, mimo że maszyn nie mamy jakichś mega dużych, gdzieś tam to ogarnąć. Ja nie wiem, co to za aktualizacja farmingowa dała to, że jak się pługiem wjeżdża, bezwzględnie myśleliśmy też, że to jest wina tego pługa, ale jednak nie. Że jak się pługiem wjeżdża, czy to po sieczce, czy to, tak jak teraz zauważyłem, po wapnie, to niestety tekstura orki się na tym nie pojawia. Gdzieś tam pojawia się pod spodem, ale nie na tym, że tak powiem.
<laughs>
Także nie jest to nic dobrego. A skąd te pieniądze się wzięły, proszę Państwa? Nie nagrywałem, miałem tutaj, był pomysł też początkowo, że może sobie nagram jakieś może wstawki, coś takiego, tak jak to ostatnio robiłem na odcinku poprzednim, który, o jak mnie tu ściąga, który tutaj był jeszcze dwa sezony temu, ale jednak doszłem do wniosku, gdzie ja tu jadę, przecież tu jest jeszcze nasze pole. Będzie. Dobra.
Będzie nasze.
Tu można robić w sumie na wprost.
Ło.
Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale... Dobra, jakoś tak. O, i teraz tu w sumie można... O kurde, może trochę za daleko. Chociaż, nie, dobrze, dobrze było. Dobra, tutaj jest słup, jak widzę, także troszkę sobie od niego odjedziemy. No, skąd te pieniądze się wzięły? Sprzedaliśmy zboża, pszenicę mieliśmy, jęczmień mieliśmy. Oraz co tam oprócz tego jeszcze sprzedaliśmy mleko, za które zarobiliśmy 40 tysięcy. Także ja tutaj wlazłem na serwer, było niecałe 30, a teraz było 100 tysięcy na początek odcinka, także drugie chyba, nie wiem, czy było 100, nie, nie było 100 tysięcy, było prawie 100 tysięcy, pamiętam tytuł mojego odcinka tam któregoś.
Także co? I już wydaliśmy, można powiedzieć, 50 tysięcy na to. I zostaje jeszcze 50 tysięcy. Jeśli chodzi o pola, no to mówię, na ten sezon można, nie na ten rok, ale na ten sezon można powiedzieć, że wszystko. Myślę, że tam wykupywanie dzierżaw, czy też kupno jakichś tam ewentualnych nowych pól po wykupieniu tych dzierżaw będzie. Nie wiem, czy już w tym sezonie, znaczy w tym roku, ale może w tym roku bądź w kolejnym na pewno to nastąpi, bo pieniądze są, natomiast również będą one wydawane na nowe nabytki, które się gdzieś tam szykują, bądź też się jeszcze nie zapowiadamy, gdzieś tam u Kapiszona już zapraszam, ale może nawet i nie będę mówił jaki, ale czy to drobny, czy niedrobny, gdzieś tam można powiedzieć potrzebny nabytek się u niego na odcinku pojawi, także bardzo serdecznie zapraszam. No i co? I teraz takie objeżdżanie szkoda, szkoda, że ta tekstura orki nie robi się nawet gdzie tam się po wapnie wjeżdża, no ale niestety tak to zrąbali, że się tak wyrażę. Prawdopodobnie to aktualizacja wprowadziła, bo nie było, tak? Dobra, tutaj te rogi w sumie, to ja po odcinku sobie jeszcze to malowaniem gdzieś tam lekko jeszcze zaokrąglę.
Było dobrze, ale zrąbali.
Dobra. Tu w sumie ten poprzeczniak od tej strony to można jeszcze raz przejechać. Można jeszcze, a jeszcze bliżej drogi, a co? I tak się to jeszcze tutaj zaokrągli sam róg, a tutaj to niech będzie tak. Kurde, znosi mnie tu trochę tym momentem. Nie wiem, co się tutaj ktoś... Łe! No co to za dziad tutaj? Nie wiem, co to gaz idzie pod polem, czy co? Tak mnie ściąga, że to szkoda gadać. Dobra, dotąd. Dobra. No i co? I tutaj prawdopodobnie będzie kukurydza, właściwie na pewno. I teraz tak, tutaj chwasty wyrosły. Ja tutaj się połaszczyłem, można powiedzieć, na to, żeby gdzieś tam szybko to uprawić po żniwach. Wiedziałem, że będzie tu prawdopodobnie kukurydza, także zrobiłem to agregatem. Chwasty wyrosły przeokropne, tutaj poszła gnojowica również u mnie na odcinku. Także nie wiem, prawdopodobnie tutaj się po tej orce i po tych wszystkich chwastach i tam po tym wapnie proponuję przed siewem kukurydzy wjechać bronami, bo w sumie mamy te brony, także
Jasne, jasne, jasne.
tak. Dobra. No i co? I można powiedzieć pierwsza orka gdzieś tam u mnie na odcinkach tym zestawem. No i gdzieś tam idzie, nawet i powiększanie pól, to nie, to jest gdzieś tam nieporównywalne do takiej trójki, gdzieś tam jedna skiba więcej, w ogóle szybciej to idzie, łatwiej można w zakrętach wszystko ogarniać.
Dobra, jak się kręca karetka jedzie na sąsiedniej kolonii. Bo widzę gdzieś tam świat te bomby, dobra. Jak ja tu zrobił w ogóle? Czego mi się to nie zrobiło? Aha. Bo mi chyba wyrąbało, nie ma dostępu do terenu. Dobra, to zrobimy tak. I to się po prostu zaokrągli. Dobra, ja zrobię jeszcze w tej nazad i będziemy sobie kończyć. No zobaczcie, jak gdzieś tam pługi już nie są jakieś stare, a już farba z odkładni.
I będziemy spadać.
Farba z odkładni zlazła. Słucham? Kapiszon już chce spać. No właśnie.
I będziemy spadać.
No właśnie, gdzieś tam
Na drzewo.
chłop jeszcze nagrywali mi gdzieś tam jełopy w Stanach, czy takie inne tałataństwo.
Co?
Co?
Chłopie, było, minęło dawno już.
Co dawno, ale wspominam to teraz.
Jełoby w Stanach.
Chłopie, wspominam to teraz. To chłop tutaj chciał od mopsa, żeby siedział jak najdłużej. Gdzieś tam jełop rzadko kiedy z nami był już pod koniec, także Kapiszon chciał od mopsa, żeby siedział jak najdłużej, a zostań chłopie, trzeba zrobić to, zostań, trzeba zrobić to, a co będziesz robił, a to, a tamto. Nie zwracał uwagi na to, że chłop musi o 4:00 wstawać. A teraz chłop się tak mopsa przyzwyczaił, a teraz od mopsa by chciał, żeby chłop, że tak powiem, szybko przyłaził i szybko wyłaził. A tak chłop jest przyzwyczajony gdzieś tam przyłazić dobre, że tak powiem, 23, a nawet później. Także
O, ho, ho, ho.
a chłopa żeś tak przyzwyczaił, a teraz Kapiszon robotę ma.
O.
Wstawać trzeba.
Ty to jesteś niezły zawodnik jednak.
Czym?
No, z tym wszystkim, nie? Pół do czwartej już, uuu.
Nie, 3:30, tylko 4:07, chłopie, tak plus minus jest ustawiony budzik zegarowy. Nie jest to telefonowy, także nie powiem ile dokładnie. Dobra. No dobra, a co tam jeszcze u chłopa gdzieś tam w realu się dzieje? No to proszę Państwa, ogłaszam, że z dniem dzisiejszym zostały wszystkie już nawozy rozsiane, czyli sól potasowa oraz mocznik. Znaczy ja tak mówię z przyzwyczajenia sól potasowa w tym sezonie dla eksperymentu. Kornkali poszedł, czyli taka sól potasowa, można powiedzieć, z magnezem. Dobra, tutaj to pasowałoby się w sumie odwrócić, żeby tutaj realnie to zrobić. Dobra. No, także zostało rozsiane. Po niedzieli ruszamy z uprawą, a właściwie talerzowaniem, czyli uprawą można powiedzieć. No a następnie jeszcze siewem. Mam nadzieję, że te siewy ruszą około wtorku, środy, także cieszyłbym się najmocniej i gdzieś tam zasiać kukurydzę u siebie. Myślę, tak do 4 maja się uda.
Wiadomo, też są usługi. Można powiedzieć, że z usługami zaczynamy od razu od czwartku, czwartek. Potem znowu chyba wtorek, środa i czwartek. Tak to mamy usługi gdzieś tam już pozapisywane, chyba dobrze powiedziałem, także pierwszy tydzień maja jeszcze gdzieś tam siewy ostro będą gdzieś tam w tym sezonie, mimo że ciepło się zaczęło, upały przeokropne ruszyły, dzisiaj upał, można powiedzieć.
No kurde.
Jak se to nagrywamy.
Ale to chłopie do wtorku, bo we wtorek już deszczyk już ma być około 10 stopni.
No ja niby tak, ale zimia nagrzana kukurydza jest rośliną, która lubi gdzieś tam ciepło, ale moim zdaniem...
Przez tydzień, nie? No a to i tak jeszcze, kurde, mokre przez ile było tych opadów.
Ale spokojnie.
Z wierzchu to jest sucho, ale trochę głębiej to już.
Ja, u nas to sam można powiedzieć, ale mnie tu ściąga. U nas można powiedzieć, że no w sumie się nie dziwię, jadę można powiedzieć pod prąd. Ale tutaj powiedzmy, że w rozrywkę to robimy. Dobra. No, ale gdzieś tam mówię, upały trochę to przesuszy, ja mówię. I tak nawet gdyby było zimno, nie będzie przecież tutaj mrozów jakichś, a mamy, maj się zaczyna, także i tak można powiedzieć, ze względem poprzedniego roku troszeczkę lekko my się opóźnili. Bo gdzieś tam w poprzednim to chyba 2 maja my skończyli. A tu nie wyrobimy się raczej na pewno. No, z usługami na pewno nie, a u siebie też raczej na pewno nie. Dobra, dojadę tu do końca i będziemy się żegnać.
No i tak.
No i tak, i tutaj będzie siana wtedy kukurydza, a na tym małym ziemniaki. To małe też gdzieś tam lekko można powiększyć w każdym razie do drogi. Nie będziemy tego łączyć z łąką. Myślę, że gdzieś w przyszłości, jak będziemy likwidować łąkę, myślę, że będzie to gdzieś za to jakiś sezon. Także proszę Państwa, gdzieś tam to pole, na którym teraz są ziemniaki, będą ziemniaki, będzie można już dołączyć do tej łąki. Mowa oczywiście o tych tutaj gruntach po prawej stronie.
No.
Dobra, czy ja mam zrobione wszystko na tym polu? Chyba tak. Dobra. W takim razie się żegnam, można powiedzieć, w tym samym miejscu, co z pola rozlewania gnojowicy parę odcinków temu.
Tak, ja już idę sobie łóżko rozbierać.
Rozbierać nawzajem na razie. Trzymajcie się. Cześć.
<laughs> Cześć.